<clears throat> Tak, witajcie, tu Lewar. Wygrzebałem jeszcze parę, kilka metalowych skrzynek i dzisiaj opowiemy sobie chwilę tyle co, tyle co wiemy. No ja wiem niewiele, więc jeżeli ktoś tam e, będzie chętny w komentarzach uzupełnić informacje, to będę bardzo wdzięczny e, na temat tego tutaj e, pięknego urządzenia, które e, ściągę. Jest to, proszę Was, blok takiego zestawu R S B pięć. W skład tego zestawu wchodziły trzy podobne klocki, bo to jest nadajnik generalnie. W skład zestawu wchodziły trzy takie klocki na różne zakresy. Ten, który ja tutaj mam, to on jest na, wchodzi, wchodzi w dwóch zakresach od trzy przecinek sześć do sześciu megaherców oraz od siedem przecinek dwa do dwunastu. Przełączane jest to tutaj tym y, fajnym dzyndzlem takim. Tutaj jak widzimy, te przeskakują te y, wartości. Y, I tak, jest to nadajnik. Y, ogólnie ten zestaw y, to był zestaw taki lotniczy. To było montowane rzekomo na samolotach radzieckich, Ił, no na jakichś tam iłach generalnie. I jeżeli chodzi o odbiornik w tym zestawie, to był, było to kojarzone z U S dziewięć, który tam to tutaj, o, tu obok niedaleko nas stoi, którego za chwilę też pokażę dla przypomnienia. No i teraz tak, no oczywiście nie zostało to przeze mnie uruchomione w żaden sposób. Jest to, jest to taki eksponat, który sobie stoi i bardzo ładnie wygląda. Zajrzymy zaraz do środka, on tam jest prawie kompletny, tam brakuje jednej lampy, już nie pamiętam w tej chwili jakiej. Oczywiście nawet gdyby on był kompletny, no ogólnie wygląda bardzo ładnie, ale gdyby nawet był kompletny, to miałbym problem z uruchomieniem z powodu po prostu braku informacji na temat, jak to zasilić, jakimi napięciami, na które piny i tak dalej, bo to ma tutaj ma to tutaj takie magiczne, ładne złącze, jak widzimy. <laughs> e, tak, no i trzeba byłoby dysponować wiedzą, jak to podłączyć. Że opracowane to zostało w czterdziestym szóstym roku ubiegłego wieku, na wzór jakichś amerykańskich oczywiście radiostacji o oznaczeniu S C R dwa siedem cztery.
No i to właściwie tyle, no, że jeszcze było to nazywane Dniepr albo Oka, coś takiego, nie? Za chwilę się trochę zbliżymy do tego, zobaczymy, jak to fajnie jest w środku skonstruowane. Jest tam lampa nadawcza. No i wariometr bardzo fajny. Tutaj jak kręcimy tym tą gałeczką, to tam taka jest, za chwilę pokażemy sobie, jest taka cewka. Jest cewka, która obraca się i jest kółeczko do niej, do każdej, jakby oparte o zwoje i które się w tym momencie po tej spirali przesuwa, tak? I w ten sposób zmieniana jest indukcyjność obwodu. No i co? No i to właściwie tyle. No ja tu jakby na tą chwilę nic więcej nie dodam. Może jeszcze w przyszłości. No ogólnie plan jest taki, żeby to oczywiście sukcesywnie gdzieś tam uruchamiać i kompletować te sprzęty. No ale to jest też y, gdzieś tam ograniczone możliwościami y, nie tyle finansowymi, co może czasowymi. Bardziej czas i wiedza jest tutaj kluczowa. Y, <laughs> Czas by się nawet jakiś może znalazł, tak jak na właśnie na przykład na nakręcenie tego materiału, natomiast tutaj nie mam, nie mam troszeczkę no, brakuje mi wiedzy, bo ja nie jestem bynajmniej, tutaj się przyznam bez bicia, proszę nie oczekiwać zbyt wiele po tych <laughs> materiałach, jeśli chodzi o, o jakieś um, techniczne kwestie, ponieważ ja no, nie jestem bynajmniej e, specjalistą w dziedzinie elektryki, elektrotechniki, elektroniki. Tak, tu jeszcze jest oczywiście, stoi A siedem B i U S P odbiornik, ale, ale to na razie odstawimy. O tym będzie później. Wspomnę coś, o to bardzo, bardzo ciekawa zresztą pozycja, wartościowa, <laughs> wartościowa bardzo książka pod tytułem Telegrafia. Tak więc tak, teraz troszeczkę z bliska tutaj. Tutaj mamy właśnie zmianę zakresów trzy sześć do sześć zero, siedem dwa do dwanaście, tak? Teraz jesteśmy na trzy sześć do sześciu megaherców. Tu można sobie właśnie tą gałeczką kręcić. To jest blokada, która powoduje, żeby tam się nie przestroiło niechcący. Fajny patent jest na przełączanie tych zakresów na siedem dwa do dwanaście. Wciskamy sobie ten guziczek i nagle ciach. <laughs> Jesteśmy w zakresie drugim i dalej możemy sobie stroić. Tutaj nastrojka anteny. Kręcimy sobie tym i tu mamy Taki mechanizm fajny, którym sobie to możemy obracać. Tu też jest blokada. O, żeby nam nie uciekało, nie? Tu z tego co ja rozumiem są emisje, zmiana emisji. Świat grubo P R P S. Bardzo, bardzo, i to tutaj jest bardzo ciekawe. Generalnie jeżeli ktoś, ktoś mógłby mi podpowiedzieć, do czego służą tutaj te różne pokrętełka i dźwigienki, w komentarzach bardzo chętnie będę wdzięczny, zapraszam. Tak to wygląda tu z tej strony. Jest jakaś rewizyjka. Tył urządzenia. Nie wiem, czy to są jakieś regulacje dodatkowe. Szczerze nie wiem. Tak podejrzewam. No oczywiście złącze. Z tej strony tabliczka, na której jest wybite numer prawdopodobnie seryjny raz, dwa, cztery, trzy i R osiemset pięć, bo jest to oczywiście nadajnik typu R osiemset pięć. I co? Zajrzymy sobie tu do środka. W ten oto sposób się odkręca te, ściąga się obudowę i teraz mamy środek. Bardzo, bardzo sprytnie to jest skonstruowane. E, tutaj takie styczniki duże są. Przypuszczam, że do załączania nadawania, aczkolwiek również można mnie tutaj poprawiać. Albo to zmienia zakresy być może, bo one są teraz luźne, nie dostają napięcia na żaden, na żadną z cewek, więc są luźne, ale być może to po prostu zmiana zakresu. Nie śledziłem dokładnie konstrukcji tego, ani, ani tam nie zaglądałem na spód. Tutaj jest oczywiście lampa nadawcza. Już Wam mówię. To jest G K siedemdziesiąt jeden, lampa G K siedemdziesiąt jeden tutaj siedzi. Bardzo ładna. <laughs> Tutaj mam brak, tu brakuje mi jakiejś lampy. Gdzieś miałem informację, jaka to była, aczkolwiek w tej chwili nie pamiętam. I z takich fajniejszych rzeczy tutaj jest ten wariometr. Jest naprawdę bardzo, bardzo to jest takie ładne. Zaraz zrobimy zbliżenie. Ja jestem z wykształcenia mechanikiem, Wam zdradzę, i z zawodu mm, siedzę bardziej w mechanice niż w elektryce, stąd, stąd to nie jest do końca moja domena. Natomiast w tych starych odbiornikach czy nadajnikach fascynuje mnie zawsze ta, ta mechanika zawarta w tym, właśnie tak jak w tych większych typu Wołna, czy, czy tak jak ostatnio oglądaliśmy w R cztery, ten, albo R dwieście pięćdziesiąt M jest fantastyczne pod tym względem, tam są łańcuchy, tam będziemy też zaglądać za jakiś czas.
Te przekładnie, mechanizmy obracania tymi bębnami właśnie do przestrajania. To mnie bardzo fascynuje. Tutaj natomiast jest bardzo ładnie, ciekawie ten wariometr zrobiony. Znaczy ciekawie, no podejrzewam, że jest to dosyć typowe rozwiązanie. Mamy na bębnie nawinięty drut. Po prostu kręcimy tym. Tu z tej strony. Tam widzimy, jest takie kółeczko. I jak tym kręcimy, to jak widać ono się przesuwa. Jest trochę ciemno niestety. To się ono przesuwa, ono jeździ po prostu po zwojach tego, tej cewki. Jest to, mnie to fascynuje, jest to bardzo fajne, uważam. <laughs> Wręcz chciałoby się trzymać ten nadajnik zupełnie otwarty, gdyby nie mm, dzieci w domu. Byłoby to pewnie możliwe. Ale obawiam się, że gdybym tak to zostawiał, to szybko zaczęłoby brakować pewnych elementów albo zostałaby zachwiana ta kompozycja tutaj. <laughs> Tutaj pod tym dekielkiem kryją się jeszcze dwie lampy i, pra- ojć, i prawdopodobnie kolejny brak w tym urządzeniu L sto jeden. Nie wiem, czy to jakaś cewka tutaj też była, bo L to raczej mi się z cewkami kojarzy, więc prawdopodobnie była tam jakaś cewka, ale nie jestem pewien, bo nie wiem, czy te L sto jeden, sto dwa i sto trzy nie dotyczy opisówki lamp raczej, bo to jest lampa sto jeden, sto dwa, lampa sto trzy. To tu wtedy by było to trzydzieści jeden zero trzy, nie wiem, nie wiem co tam było. E, tak, gdyby ktoś jakimiś informacjami dysponował albo, albo częściami do tego, to jestem dość zainteresowany skompletowaniem tego. Tak samo, tak samo interesują mnie informacje odnośnie schematu połączeń tutaj, jeśli chodzi o zasilanie, tak? Ewentualnie skąd można byłoby jakiś zasilacz wziąć albo zbudować, skonstruować, nie wiem. No i tak to urządzenie tu w środku wygląda. Jest to bardzo, bardzo ładne urządzenie. Mi się to bardzo podoba tutaj <laughs> oczywiście. Fascynujący bębenek. Nie wiem, z którego roku on pochodzi, raczej jest to jedno z późniejszych wyprodukowanych. Widziałem, że starsze miały tutaj okrągłe te mierniki, wskaźniki w sensie. To już jest prostokątny. Na lampie bodajże jest data siedemdziesiąty czwarty chyba rok.
Już patrzymy. siedemdziesiąty, bo to jest dziewięć siedemdziesiąt, prawdopodobnie lampa jest z siedemdziesiątego roku. Yy, aczkolwiek no, no, oczywiście nie świadczy to o urządzeniu, ale podejrzewam, że jest to zbliżone yy, rocznikowo. Tak, no i tak to się tu składa. No, tu trzeba trafić w te prowadniczki. To dochodzi tu ładnie. Tu mamy dwie śrubeczki przykręcane w ten sposób. No to by było tyle w tej materii na dzisiaj.